Dzień dobry, witam Was z stoiska Columbex. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na małą relację z Ogólnopolskiej Wystawy Gołębi Pocztowych oraz Międzynarodowych Targów Gołębi Pocztowych. Także biorę kamerę i się przejdziemy tutaj po sali. Tu nasze stoisko Wydeksa. Tutaj jest Van He, Egołąb. Tu już niestety sprzedane gołębie Jerzego Koźlika. D H P Kultura. Tu są gołębie z Dżebuka. Pigeon Vitality. Tu z tyłu widzę samochody jakieś. Tutaj widzę różne firmy, między innymi jest Versele Laga. Może se pójdziemy teraz właśnie w stronę tutaj samochodów. I jesteśmy już bliżej samochodów. Ładne tutaj widzę kabiny, nowe, czerwone. Tutaj wideolotnik, akurat Jabłkohorn w telewizorze. Tutaj różne ceramiczne rzeczy. Gołębie na, tutaj na boku sprzedawane różnych hodowców. I przejdziemy tutaj do naszych znajomych. Tutaj Team Pogoda. Tu jakieś militaria. I jest Team Pogoda. Dobra, teraz te pójdziemy chwileczkę tutaj. I jesteśmy teraz tutaj z tej strony. Stoisko Japa Kohorna, jego ładne gołąbki. Tam z tyłu Jab jest. Tu jeszcze zostało kilka do sprzedania. Tutaj Z D Reiger. Stoisko Refrida. I idziemy tutaj alejkę, gdzie jest między innymi Walmart. Dalej jest dużo ludzi, jest sobota, godzina za dwadzieścia trzecia. Trochę zelżało, ale cały czas dość duża frekwencja. Centrum Zdrowia Gołębia, tu Travi Farma, tam nasze stoisko.
Karmy mrowcy, Tolisan i idziemy w stronę tam wystawy. Tutaj w oddali widzę jest firma Laus. Tu mamy Eupol, Matador. Tu są produkty Volantora. I idziemy sobie dalej. Tutaj stoisko ma Infowet, portal, w którym też właśnie tutaj będziemy obecni. Tutaj załoga poradnika hodowcy. O, widzę, że palcem trochę ich ucięłem. I tutaj jest cała wystawa. I teraz już jesteśmy tutaj obok reprezentacji Polski. Pokażę wam troszkę tutaj tej gołębi właśnie.
Dwa karmiaki.
I tak właśnie wygląda cała reprezentacja. Idziemy dalej. Teraz jesteśmy tu w alejce już powrotnej. Tu jest właśnie wystawa. Tutaj stoisko Belgiki, Komet. Tu mamy siatki, siateksa. I powoli idziemy w stronę naszej, naszego stoiska. I jesteśmy teraz jeszcze przy naszym stoisku.
Witamy tutaj na stoisku, na wystawie Andrzeja Sterczyka, naszego mistrza. Andrzej tutaj został teraz uhonorowany pucharem. Andrzej, powiedz, co tu się wydarzyło?
Witam serdecznie wszystkich hodowców. No co się wydarzyło? Dzięki produktom firmy Cest Pharmy i podpowiedziom kolegi Jurka udało się wywalczyć w końcu najcenniejsze trofeum, czyli wicemistrza Polski w maratonie. I to wszystko dzięki właśnie tym produktom i podpowiedziom kolegi Jurka.
To jest super, także pięknie, dobrze to wyszło. Życzymy dalszych sukcesów. Gratulujemy i co? Dobry lot, udanego sezonu.
Dobry lot. Pozdrawiam.
Co, dziękuję za uwagę. Dobry lot.